W każdym człowieku drzemie potencjał do zdziałania wielkich rzeczy, nawet w maleńkim dziecku, nienarodzonym. Niestety nie każdy maluch rodzi się w atmosferze rodzinnego ciepła, dostatku i radości z jego przyjścia na świat. Czasem jednak nie potrzeba wiele, aby na czyimś ciemnym niebie zapalić tę pierwszą gwiazdkę, gwiazdkę nadziei. Paczuszka dla Maluszka to bożonarodzeniowa akcja organizowana już po raz siódmy przez Fundację Małych Stópek, w której możesz obdarować najbardziej potrzebujących, żyjących czasem tuż obok ciebie. Czy każda para ucieszy się na wieść, że zostali rodzicami? Czy każde dziecko z uśmiechem otworzy oczy w świąteczny poranek? Czy każda mama patrzy w przyszłość z radością? Wiele zależy od ciebie. Możesz sprawić, że na niebie wielu ludzi zabłyśnie betlejemska gwiazda niosąca nadzieję. Tam, gdzie mama nie patrzy w przyszłość z radością. Tam, gdzie dziecko, na którego twarzy od dawna nie gościł uśmiech. Tam, gdzie życie nie od poczęcia jest przyjęte z miłością. Jeśli tak, to dołącz do akcji już dziś i wejdź na stronę paczuszka dla maluszka kropka p l. Akcja potrwa od dwudziestego dziewiątego listopada do dwudziestego pierwszego grudnia. Paczuszka dla maluszka. Dobrze jest pomagać.